Wylała nam się frustracja na ulicach. Ja z tym protestem mam taki problem, że bardzo nie lubię zapisywać się do żadnego wielkiego obozu, ani do jednego, ani do drugiego. Myślę, że oba używają wielkich słów i chyba trochę na wyrost. Mam nadzieję, że cała ta awantura, która się rozpętała w Polsce, zakończy się dobrze. Mianowicie zakończy się tym, na czym staliśmy wcześniej, czyli na kompromisie, który mamy od dziewięćdziesiątego trzeciego roku i bardzo mocno za to trzymam kciuki. Liczę na to, że tak będzie. Cały czas pamiętajmy o tym, że jest to projekt obywatelski złożony do laski marszałkowskiej, więc jeszcze formalne decyzje nie zostały podjęte. Ale oczywiście jak najbardziej solidaryzuję się z dziewczynami, które protestują przeciwko temu, żeby kobiety były karane za swoje niewątpliwie trudne decyzje, które podejmują w życiu. Ja wielokrotnie już o tym mówiłam, jestem przeciwniczką aborcji, sama bym jej nigdy nie dokonała, ale kimże ja jestem, żeby się stawiać w pozycji osoby, która miałaby wydawać wyroki, czy wręcz wtrącać do więzienia. No i jest tam wiele oczywiście jeszcze innych zapisów, które też budzą zrozumiały niepokój, jak choćby badania prenatalne czy in vitro. To są wszystko procedury medyczne, które powinny być zagwarantowane przez państwo i ja je wspieram, więc no, mam kłopot z tym. Z jednej strony nie lubię takiego pospolitego ruszenia i nie ubrałam się akurat tego dnia na czarno, ale jak najbardziej wspierałam myślą te dziewczyny, które uważały, że ich wolność jest zagrożona. Więc mam nadzieję, że, że to będzie już ostatni protest. Zresztą był wspaniały i podziwiam wszystkie dziewczyny, które wyszły na ulicę, bo faktycznie pokazały swoją siłę i to była naprawdę duża moc. Więc mam nadzieję, że da to do myślenia rządzącym.
Znaczy może ja y, nie manifestowałem, nie było mnie na ulicach, ani też nie wstawiłem ża- żadnego e, czarno-białego zdjęcia, ale, ale uważam, że to, to było słuszne jak najbardziej, że kobiety powinny walczyć o swoje prawa i że to pokazało, jak jesteśmy jednogłośni. Warto, warto jest walczyć i, e, i to nie tylko w Polsce, bo to się odbiło na całej Europie. Obserwowałem właśnie, ludzie manifestowali i, i na ulicach e, we Francji, w Brukseli i nawet chyba w, gdzieś w Stanach było też można zobaczyć Polonię. No naprawdę wielka akcja.
Przede wszystkim ja uważam, że kobiety zawsze muszą być solidarne, bo my o swoje miejsce w świecie wbrew pozorom cały czas walczymy. Walczymy o to, żeby liczono się z naszym głosem i nie możemy być niedoceniane tylko dlatego, że jesteśmy kobietami. Wbrew pozorom to my wychowujemy rzeszę nowych pokoleń. Każdy z nas miał mamę w swoim życiu i wie, jak ważna jest ta rola kobiety. I te, uważam, że trzeba o tym mówić głośno. Uważam, że trzeba się wspierać, że ta kobieca solidarność jest bardzo potrzebna, bo walczymy o swoje prawa, o to, żeby nas, żeby nas traktowano poważnie i żeby się liczono z naszym zdaniem i żebyśmy same mogły decydować o tym, co jest dla nas dobre. Także absolutnie popieram.
A na moim Facebooku bardzo często wypowiadam się na temat zaostrzenia aborcji. A zawsze będę bronił kobiety przed takimi fanatykami religijnymi jak państwo Terlikowscy, czy też pani Krystyna Pawłowicz. Uważam, że to w kobietach jest siła, one powinny walczyć o siebie, nie powinny absolutnie się poddawać, bo jeżeli poddadzą się w tej sprawie, to kwestia następna typu antykoncepcja, czy za chwilę wejście do łóżek i może nawet zasugerowanie, w jakiej pozycji mają uprawiać seks, będzie kontrolowana przez państwo. Absolutnie nie, nie możemy do tego dopuścić.
Oczywiście wspieram. E, Uważam, że to jest prawo każdej kobiety, aby decydować e, o swoim życiu i jak najbardziej jestem e, przeciwko tej ustawie.